Twoja prawda nie jest moją prawdą. Cześć, jestem Diana i dzisiaj o wartości, która ma na imię indywidualność. Zacznę od tego, że Twoja prawda nie jest moją prawdą i wcale nie musi być. Nie jesteśmy kopiami z jednej matrycy, a wręcz próbując myśleć, czuć i wierzyć tak samo, zabijamy największy dar istnienia – indywidualność. Możemy modlić się do tego samego Boga, a jednak doświadczać Go w zupełnie różny sposób. Dla mnie jest przyjacielem, z którym rozmawiam o wszystkim. Dla ciebie może być surowym, wymagającym ojcem, którego się boisz. I wiesz, co w tym piękne? Oboje mamy rację, bo oboje widzimy go przez pryzmat swojego serca, swojej historii i swojej drogi. Ja na przykład widzę w ludziach miłość, nawet kiedy błądzą. Ty być może widzisz wady i zagrożenia. Ja rozwiązuję problemy. Ty je stwarzasz, bo w twojej rzeczywistości to właśnie one mają sens i uczą cię czegoś ważnego. I oboje robimy to, co najlepsze w swojej prawdzie. I nie chodzi o to, kto ma rację. Racja jest tylko lustrem, w którym przegląda się nasze ego. Prawda jest czymś innym. Jest miejscem, w którym nie ma walki. Bo kiedy stoisz w swojej prawdzie, nie musisz nikogo przekonywać, ani nikomu niczego udowadniać. Widzisz, tym samym nie musisz się ze mną zgadzać. Nie musisz przyjmować mojego spojrzenia, mojej wiary, mojego sposobu życia. Ale jeśli coś w tym, co mówię, poruszy twoje serce, możesz to wziąć. Resztę możesz zostawić. Ja robię tak samo.
Bo szacunek do drugiego człowieka nie polega na tym, że dopasowuję się do jego świata, ale na tym, że daję mu przestrzeń być w swoim. I to jest prawdziwa wolność. I to jest prawdziwa miłość. Kiedy nie próbuję cię zmieniać, a ty nie próbujesz zmieniać mnie. I wiesz co? Świat nie potrzebuje więcej ludzi, którzy myślą tak samo. Świat potrzebuje więcej ludzi, którzy potrafią żyć obok siebie w swojej prawdzie, bez potrzeby niszczenia czyjejś. A jeśli ta myśl cię drażni, to dobrze, bo może właśnie w tym punkcie zaczyna się twoja największa transformacja. I nie interesuje mnie, czy zgadzasz się z moją prawdą, bo to nie jest twoja prawda. Jeśli potrzebujesz, żeby wszyscy wierzyli tak samo jak ty, to nie trzymasz się prawdy, trzymasz się strachu, bo prawda nie boi się innej prawdy. I zawsze oboje mamy rację, ale tylko w swoim świecie. Zostawiam Cię z przemyśleniem w tym temacie i z pytaniem, czy potrafisz stać w swojej prawdzie tak pewnie, że inna prawda Ci nie zagraża. Daj znać, jak to jest u Ciebie. Czy szanujesz swoją i innych indywidualność? Miej cudowny czas.